Borys Mańkowski jako jeden z naszych ostatnich gości w Ankosie, witam.
Dzień dobry.
Wydarzenie ostatnich dni poproszę na początek. Co u ciebie?
Ostatnich dni, czyli cały czas ten sam chleb, czyli cały czas tylko trenujemy, trenujemy, śpimy, bijemy się, jemy i nic, nic poza tym. <laughs> Także nie mam za wiele do opowiadania. <laughs>
Jako obecny mistrz, powiedz mi, czy ty jesteś fanem pojedynków nie o pas, które bardzo często są ostatnio w KSW?
Szczerze powiedziawszy, nie podoba mi się to, gdyż nie jest to tak. Inaczej, spójrzmy na UFC, czy coś takiego dzieje się w UFC, no nie bardzo. No kurde, szczerze mówiąc, jeżeli jesteś mistrzem, to według mnie powinieneś się bić już o ten pas, bo jesteś posiadaczem i nie obrażam sobie na przykład, że przegrywam z kimś i jestem wciąż mistrzem. Trochę takie dziwne, no ale nie wiem, taka polityka.
Byłeś w Koninie i chyba nie oglądałeś walki Mateusza na żywo.
Nie widziałem na żywo, ale na żywo doszły do nas informacje, z czego się bardzo cieszyliśmy.
Mhm. A widziałeś tą walkę, możesz coś więcej powiedzieć?
Widziałem, no za wiele nie ma co do powiedzieć, w sumie nie ma co do opowiadać, bo tam dosyć szybko go sprowadził, jeszcze szybciej w sumie to zakończył, także no bardzo ale zarąbiście założona technika, Gamer często to właśnie sobie przerabia na treningach, także zrobił to, co robi na treningu w sumie, nic poza tym, mega dobrze, fajnie widowiskowo, rozwalił, można powiedzieć, jakiegoś tam bohatera, lokalnego bohatera, także pasuje robota, <laughs> jak to mówi nasz menadżer.
Miejsc lokalnego, tak. Mhm. Jesteś między innymi sparring partnerem, jednym z takich głównych chyba sparring partnerów tutaj Janka Błachowicza, o ile się nie mylę.
No trochę tak, bo jestem trochę, powiedzmy, że podobnego wzrostu co Latifi, nawet jak nie wiem, czy nawet nie tego samego.
I brodę masz.
Brodę mam, <laughs> co prawie jestem łysy, a mało tego, że z Latifi miałem przyjemność robić, także jakoś sobie tak działamy.
No, ale mam nadzieję, że jako Latifi przegrywałeś przynajmniej.
Jako Latifi? No jako Latifi tak, jako Mańkowski nigdy. <laughs> Także nie, no żartuję, wiadomo, że inna kategoria wagowa, inne warunki i tak dalej, ale no, można powiedzieć, myślę, że Janek sobie na pewno poradzi.
Dobrze, a powiedz mi, co możesz właśnie o Janku powiedzieć, bo to mnie tak interesuje, taki rzut okiem z zewnątrz. Bo Janek to wiadomo tam ściemniał.
Co mogę powiedzieć? No kurde, strasznie niewygodny. Janek jest niewygodny, szczególnie dla takiego karakana jak ja, ale myślę, że... O, bo ludzie patrzą na Janka i mówią, o, nie daje widowiskowych walk i tak dalej, że sobie coś tam nie poradzi. Powiem tak, jak był ten wątek z Mauricio Shogunem, że o, no by sobie nie poradził, coś tam. No ale to wypadają się ludzie tam naprawdę, którzy się nie znają, jak wiemy, kurde, każdy jest człowiekiem. Ja śmiało mógłbym dać Janka do Mauricio, nie mówię od razu, żeby wygrał, ale Bo myślę, że stawiłby czoła i jest takie prawdopodobieństwo, żeby wygrał, także nie spisałem go razu na straty.
Stawiłby czoło.
I myślę, że w UFC, gdzie się rozpoczyna się teraz jego kariera, myślę, że na pewno tam zaistnieje, na pewno.
Macie nowego sponsora, mam na myśli Ruckpack, tak? Jest pompa po tym?
Znaczy nie, pompy nie ma, bo właśnie pompy, <laughs> wiadomo, pompy nie ma być.
Nie, tak, żart, przysłowiowa, energia.
Siemano, pompy nie ma być. Ale jest to, co powinno być, czyli po prostu chęć trenowania, mimo tego, że przychodzisz zmęczony na trening, gdzie to już na przykład tak jak dzisiaj już jest ostatni trening w tygodniu, wszyscy są zajechani, weźmiesz tą odżyweczkę i naprawdę muszę przyznać, że podczas treningu cały czas tobie się chce robić. Nie ma czegoś takiego, że w pewnym momencie już siadasz i się nie chce, tylko cały czas czujesz się dobrze i cały czas możesz robić. Także naprawdę kozak i poza tym jeszcze gadaliśmy z chłopakami, którzy to sprowadzają właśnie do Polski i potem to przebadali gdzieś tam jakichś lekarzy i naprawdę ci doktorzy i tak dalej powiedzieli, że czegoś takiego jeszcze nie widzieli, tak stworzonej odżywki, żeby w jednej rzeczy było aż tyle różnych tam tych wszystkich składników, które są potrzebne organizmowi, także wydaje mi się, że naprawdę będzie kozak. Poczekamy, pobierzemy jeszcze to trochę i będziemy więcej dawać znać, jakie są efekty tego wszystkiego.
Mhm. Mam wrażenie, to jest taka dosyć prosta matematyka przy kilku galach na rok, że ta grudniowa gala, która będzie, no to po pierwsze, że już szykuje się na jedną z najlepszych rozpisek i mam wrażenie, nic nie twierdzę, nic nie mówię, że cokolwiek wiem, ale to jest prosta matematyka, że prawdopodobnie będziesz tam walczył i może nie tylko ty. I czy byłbyś tym zainteresowany, żeby właśnie to było w grudniu?
Tak, oczywiście. Na razie mam jedną walkę, także myślę, że w tym grudniu to nawet nie, że chciałbym, tylko to jest potrzebne, to jest w ogóle bez jakichkolwiek rozkminek, że muszę się bić. O.
Mhm. No właśnie, bo tak poruszyłeś ten temat, powiedzmy, tych przysłowiowych dwóch walk w ciągu roku. Gdybyś nie miał tych dwóch, to byś próbował tak iść, teraz powiem, ślady Mateusza Gamrota.
Tak, jeżeli nie miałbym w grudniu walki, to na pewno chciałbym jakoś tak się dogadać i móc zawalczyć jeszcze gdzieś za granicą, bo jednak te dwie walki w roku to jest takie minimum, które zawodnik powinien toczyć jednak, nie? Także na pewno szukałbym, bo to jest dla mnie po prostu jest to potrzebne, niezbędne do tego, żeby jakoś funkcjonować.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas i jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia jak najszybciej.
Dziękuję również za poświęcony czas tobie i widzom.
Dziękuję.
<laughs> Dzięki.